Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Bartek, chyba nie tak myśleliśmy, że się zakończy ten weekend.
No nie tak, myśleliśmy, że jeszcze jeden konkurs zostanie rozegrany, ale z tego, co tu widać, to nie ma szans najmniejszych w ogóle.
Bardzo jesteś rozczarowany, no szczególnie, że <laughs> ciągle walczysz o te punkty.
No trochę jestem, że tak powiem, no spodziewałem się trochę dalszego skoku. No ale jeszcze jest teraz jeden konkurs w Planicy. No i tam jadę z dobrym nastawieniem, że sobie polatam.
Właśnie, lubisz loty i jak się czujesz w ogóle na mamutach?
No to znaczy tam jeszcze nie skakałem. Skakałem głównie w Vikersund, no ale też to tak nie do końca tam mi wychodziło, jakbym chciał. No ale myślę, że teraz może być dobrze na tych lotach i z takim tam nastawieniem jadę.
Czy uważasz, że w ogóle tutaj dzisiaj w Titisee dałoby się oddać skok, czy to jest zbyt niebezpieczne?
No jak przyjechaliśmy, to nie wiało aż tak jak teraz, bo teraz to widać, że tu drzewami gnie dość mocno i myślę, że nie byłoby... Może szansa by była, ale to by raczej nie miało sensu, bo skoczyłoby kilku zawodników i by była, myślę, dość długa przerwa, aż w końcu by odwołali.
No to dziękuję i życzę powodzenia w Planicy.
No dzięki.
Niestety miało się tutaj dać skakać, ale niestety nie było na to szans, przynajmniej z perspektywy widza, jak z perspektywy twojej tutaj. Dałoby się skakać w takich warunkach?
No ciężko by było, na pewno te warunki były, no za mocno kręciło, gdyby warunek był taki, że wiało na przykład pod nartę albo tylko z tyłu, no to wtedy możliwe, żebyśmy skoczyli, ale tak jak jest kręci i to mocno kręci, no to nie ma szans, bo ta seria jedna to pewnie by trwała bardzo długo, więc nie ma sensu.
Bardzo chciałeś wczoraj tu jeszcze raz skoczyć, żeby zakończyć ten weekend jakimś takim pozytywnym skokiem.
No w sumie chciało się skoczyć, ale pogoda nie pozwoliła na to, no niestety. No i co, no ale jest jeszcze Planica, <laughs> tam na pewno bardziej by się chciało skoczyć.
No właśnie, Planica, rozumiem, że miejsce w składzie masz raczej pewne i bardzo byś chciał tam polatać.
No mam nadzieję, że mam pewne miejsce w składzie i jak tam pojadę, no to na pewno poniżej 200 nie będę schodzić. <laughs> Mam nadzieję.
Czujesz, że to może być obiekt właśnie dla ciebie, taki pod twoją technikę?
Nie wiem, no nie byłem tam nigdy, także nie wypowiem się na ten temat.
No to w takim razie dziękuję i życzę miłego powrotu do kraju.
No dzięki tobie również.